Siema, siema, tutaj Kungu, witam was w kolejnym odcinku ze Spore Galactic Adventures. Witam was bardzo serdecznie, jest to siódmy sezon Spore, jest to kolejny odcinek z, z Lama Shore. Witam was bardzo serdecznie, już nawet zapomniałem, jak to się wszystko nazywa. Jest to odcinek, który szczerze mówiąc nagrywam nawet nie wiedząc, czy na, nabiliście te sto łapek i tu, tu się przyznam, ale zrobiłem to dlatego, że wpadłem na genialny pomysł, ponieważ wpadłem na pomysł, żeby po prostu zrobić tego Spora na streamie, bo ostatnio odpaliłem sobie streama. Możliwe, że widzieliście. Teraz będę streamował zdecydowanie częściej, więc jeśli po prostu chciałbym was poinformować, że możecie tam wchodzić, followować mnie, link oczywiście w opisie i któregoś razu na pewno będzie na, na tym kanale Spore. Na pewno też jeszcze dam filmik mówiący, kiedy to dokładnie będzie, także po prostu pogramy sobie kilka godzin, może godzinkę, dwie, no bez przesady, bo ja tak średnio też nie mogę aż tyle grać w to. I dopiero później będzie to przesyłane po prostu na, na YouTube'a. Po pół godzinki pewnie będę sobie dzielił i zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało. Myślę, że tak to będzie fajniej, dlatego że jak, będzie na, jak będę na streamie, będziecie wy, będziecie coś tam do mnie pisać, ja wam będę odpowiadał, będziemy sobie gadać, będziecie mi doradzać i tak dalej. To będzie zdecydowanie fajniej i lepiej mi się będzie grało w fazę kosmosu. I w ten sposób możliwe, że nawet ją kończymy któregoś razu, chociaż tego wam oczywiście nie obiecuję, więc jak na razie ym, koniec z tymi, że musi być to sto łapek. Chociaż nie ukrywam, że byłoby naprawdę, naprawdę fajnie, więc zostawiajcie łapki i tak, mimo wszystko, chociaż już nie ma wymogu na następny odcinek, ponieważ, ponieważ nie potrzebuję takiego wymogu, bo wpadłem na inny pomysł, więc dobra, super, zaczynajmy odcinek, półtorej minuty gadania i dopiero właściwie zaczynam coś, cokolwiek robić, więc mam nadzieję, że nie będzie tutaj niczego strasznego. Nie wiem, co ja tutaj mam. Zniszcz wszystkie miasta Imperium. Aha, to jest ta mapa, ta misja z, ze zniszczeniem, w sensie, no ta z wojną, tak? Nie chcę na razie wykonywać tej misji, zobaczymy, jak to będzie. Chciałem się za zaprzyjaźnić z tymi typkami, więc przejdźmy sobie tutaj do nich, może coś tam sobie z nimi pohandluję, bo już mogę z nimi handlować. dziesięć tysięcy, nie pamiętam, czy to jest dobra cena. To jest chyba dobra cena, dziesięć tysięcy za te przyprawy to chyba jest całkiem spoko cena, więc to sobie kupimy. Najwyżej, najwyżej zobaczymy, że, że jednak się okaże, że jednak nie za bardzo. I straciłem trochę pieniędzy, ale bez przesady. Dobra, wejdźmy sobie w misję i zobaczymy, co my tutaj mamy. Ym, nie wiem, dostałem jakąś misję? Nie, nie dostałem żadnej misji. A to ciekawe, że nie dostałem. Nie wiem, czy to dlatego, że coś źle kliknąłem, czy oni po prostu nie mieli dla mnie misji, bo w sumie nie czytałem <laughs> tego, co oni tam do mnie piszą, ale nieważne, czy to jest istotne, nie, nie wydaje mi się. Dobra, witaj, miło cię widzieć. Handel, jeśli chodzi o handel. dziesięć tysięcy za żółtą, ja szczerze mówiąc nie pamiętam, ile za nią zapłaciłem, ale poszukamy czegoś więcej. Misję, aha. E, teraz już rozumiem na razie. Mam misję, dobra. Minotaura muszę gdzieś dostarczyć, no to nieźle, dobra. Ale czy to jest ich planeta? Tak, to jest ich planeta. Nie.
To nie jest ich planeta. To nie jest ich planeta. Idziemy stąd, to jest po prostu na drodze pomiędzy ich dwoma planetami. Chcę wziąć jak najwięcej misji, żeby po prostu powykonywać je, żeby oni mnie jak najbardziej lubili. Plus do tego, żebym zarobił po prostu pieniądze, no bo wiadomo, że chcę zarobić pieniądze, tak? Chcę po prostu zarobić pieniądze. Dobra, szukam misji, wchodzę w to oczywiście. Nie wiem, co mam zrobić, ale wchodzę w to. Mhm, tutaj już widzę, że mam jakąś kosmiczną przygodę do zrobienia. Zaraz sobie zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało. I jeszcze podlecimy sobie tutaj, weźmiemy trzecią misję od nich. dziesięć tysięcy, za taką cenę to kupiłem, więc to mi się nie opłaca tutaj sprzedawać. E, dobra, pewnie będzie zabawa. Nie wiem, co, na co się <laughs> zgodziłem, ale okej. Dobra, więc czy mam jakąś, po pierwsze, czy mam jakąś misję, która e, ma czas? Nie, nie mam misji na czas, więc podlecimy sobie tutaj, bo tutaj jest po prostu najbliżej. I zobaczymy, co ja tutaj mam do zrobienia. E, Livia pięć, dobra, Livia pięć. Tylko jeszcze musimy sobie zobaczyć. Artefakt, o nie, to jest moja mapa. Fucking hell. O cholera, słychać karetkę, no nie! <laughs> No nie, przepraszam. Przepraszam, ale nic nie poradzę na to, no. Trudno. Mam nadzieję, że wybaczycie. Dobra, no to zaakceptujmy to, no co mogę zrobić, właśnie. I to, i to już mam zaaplikowane, tak? Bo to, że jest żółte, znaczy, że jest zaaplikowane. Tak, zresztą widać, że to tutaj jest. Nic więcej nie mogę zrobić, więc teleportacja na powierzchnię. Ktoś mi właśnie napisał, że nie może się doczekać, kiedy dostanę swoją misję, żeby popatrzeć na to, jak męczę się z, z dostarczaniem jajka do, do tamtego typa. Chyba Cefal to napisał, ale kurna mać. Dzięki, <laughs> dzięki. To nie miała być misja, w której ja się będę męczył, tylko inni się będą męczyć. Jakby zamysł tego był taki, chociaż tak w sumie to głupie, bo w sumie kto miałby w to grać, w moją misję, ale tak jakby wiecie, no. Byłem... Byłem wredny dla, dla ludzi, którzy właśnie mieliby to przechodzić, nie, nie biorąc pod uwagę tego, że ja to będę przechodził. Tylko ja. Ajajaj, nieważne. Okej. Dzień dobry, nic tutaj nie jest napisane. Czy to jest tam na pewno ta misja? Bo ja miałem jeszcze inną misję artefakt, która była gorsza, bo była niedokończona, ale widzę, że to już jest ta lepsza. Już to widzę, bo tam, tamtą w ogóle w-, nie wiem, czy ją usunąłem, czy ją wyłączyłem jakoś. Tutaj widzę, że strażnicy, dwanaście tysięcy życia, całkiem sporo. Dobra, pan prezydent. Dzień dobry, panie prezydencie. Kłaniasz mi się? To ja się powinienem kłaniać tobie, to ty jesteś prezydentem. Witaj, tak, wezwa- wzywałem cię, mam dla ciebie zadanie. Pamiętaj, nie jest ono łatwe. Musisz odnaleźć pewien artefakt, nazywa się Złote Berło legendarnego Ondegusa. Ondegua. Miałem to poprawić już dawno, zapomniałem. Ondegusa. Mam dla ciebie radę. Kto pyta, nie błądzi. Okej, powodzenia. Dobra, super, czyli wzięliśmy już od niego misję i teraz musimy iść popytać różnych ludzi, może wiedzą, o co chodzi, więc musimy zebrać troszeczkę informacji. Swoją drogą też niedługo mam zamiar e, ten, wznowić serię z kosmicznych przygód. Możecie nawet napisać pod tym odcinkiem, już pod tym odcinkiem pomysły na, na nowe przygody po prostu. I wtedy może którąś wybiorę, bo problem polega na tym, że ja nie za bardzo mam pomysł. Mógłbym, mm, mógłbym yy, sobie Dobra, ja to będę przechodził, bo to w sumie nie ma znaczenia. Oni mi będą gadać, już widzieliście tę misję kilka razy pewnie, jeśli nie, to zapraszam do innych sezonów. Nie będę się specjalnie przykładał do tej misji. Dobra, idziemy teraz do rybaka. Ym, więc tak, no ja się boję po prostu, że jeśli będę, że jeśli będę yy, tak sobie spontanicznie działał, to, to wyjdzie dokładnie to samo, co wyszło w tej misji, więc no myślę, że to jest bez sensu. Myślę, że fajniej by było, jakbyście wy mi podali po prostu jakieś właśnie pomysły na, na T T, żeby było ciekawiej po prostu. Ja wtedy wykonam, wybiorę sobie jeden z tych pomysłów i wykonam. I w ten sposób wrócimy do kosmicznych przygód, które bardzo lubicie swoją drogą, więc, więc szkoda, że tego nie ma. Dobra, jeśli ktoś by chciał, to sobie popauzował i, i poczytał. Chociaż wątpię, żeby ktoś chciał, bo po co? To komu? Już widzieliście tę misję na pewno. Jeśli nie, no to tak jak mówię, zapraszam do innych sezonów, w których przechodzę. Dobra, dzisiaj promocja. Dzień dobry, panie sklepikarzu. Musimy kupić ten prezent dla syna rybaka. Z tego co pamiętam, mam coś idealn-, idealnego dla mojego chłopca. Zapakować? Poproszę trzydzieści trzy sześćdziesiąt dziewięć. sześćdziesiąt dziewięć, haha. Bardzo zabawne, naprawdę, super. Super, jesteś śmiesznym youtuberem. Mogę być winny grosika? Dziękuję. No dobra. Okej, więc dawaj mi teraz ten prezent. Dawaj mi. Daj mi. Dawaj mi. Dawaj mi ten prezent. No, no dawaj to. Za cwel. O, dobra. W końcu, ile można. Dobra. Teraz idziemy dać ten obiekt rybakowi, który specjalnie daleko nie miał, więc nie wiem, dlaczego sam nie mógł pójść do sklepu. Ale okej, dobra. Dzień dobry. I tak całymi dniami stoi tutaj przed domem, więc nie wiem, o co mu chodzi. Dobra. Już wiesz, gdzie leży artefakt. Idź do wieży i zabierz. I zabierz? Idź do wieży i zabierz. Dowiedz się, jak go zdobyć. Strasznie tutaj jest dużo błędów. Nie, nie widziałem tego wcześniej w ogóle. Porozmawiam z rybakiem. Jeszcze muszę porozmawiać z rybakiem. Bo on dopiero teraz mi powie, gdzie on jest pewnie. Ja tak... To wiecie.
Katulazatika amatoika.
Świetnie, to będzie idealne. To też... <laughs> No dobra, nieważne, bo on nie widzi przecież, to jest zapakowane, ale dobra. Oczywiście, że, otrzym-, że otrzymam umowy. Berło jest w posiadaniu złego czarownika. Znajdziesz go w wieży po drugiej stronie miasta. Uważaj na potwory, mogą być niebezpieczne. Dziękuję i powodzenia. Okej. Podejść do Ferngal. Nie pamiętam, co to był Ferngal. Idziemy na drugą stronę miasta w ten sposób, bo niby to mi pokazuje w tamtą stronę tę wieżę, ale z tego co pamiętam, to tędy było szybciej ni-, niż tamtędy, więc, więc przejdziemy sobie ten, chociaż dalej mi pokazuje z tamtej strony, więc to jest coś niebezpiecznego. Nieważne. Idziemy sobie tędy, przelecimy sobie na, dookoła świata. Ten świat nie jest zbyt duży, więc na spokojnie możemy to sobie zrobić. O, zobaczcie, już mi pokazuje tutaj. Wydaje mi się, że tędy było po prostu szybciej niż tamtędy, chociaż niby pokazywało mi z drugiej strony to, no ale nieważne. Dobra, idziemy tam. Jeszcze i nawet nie widać na horyzoncie, więc wcale nie jest to tak blisko, jak pokazuje na mapie.
Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. Kurna, z tym jajkiem to rzeczywiście się będę musiał pochrzanić troszeczkę. Dobra, nie wiem, czy lepiej latać, czy lepiej biegać, w sumie szczerze mówiąc. Mnie to niespecjalnie obchodzi. Co, trochę sobie pobiegam. O, widać już wieżę. Wieżę złego czarownika na horyzoncie, więc bardzo fajnie. Strasznie długa ta historia jest. Znaczy ona jest fajna, że to jest takie długie, ale <clears throat> jeśli się gra tylko w, wiecie, w fazę kosmosu, to to irytuje, że to jest takie długie. Którędy tu się wchodzi, bo przegapiłem wejście chyba. I z drugiej strony. A nie, tutaj jest. Dobra. Ferngal. Aha, Ferngal to jest ta. To jest y, roślinka, tak żebym wiedział, że tutaj jest wejście. Więc pod, podeszliśmy do Ferngala i wchodzimy. Cześć strażniku wieży, który jest Charizardem bez ogona, bo zapomniałem o ogonie. <laughs> Chcesz się dostać do czarownika? Dobrze, ale musisz wiedzieć, że aby z nim porozmawiać, musisz zabić wszystkie potwory znajdujące się w obrębie tych murów. Inaczej nie będzie chciał z tobą rozmawiać. Potwory są zamknięte za bramą, klucz do niej leży tuż przed nią. Jeśli ją otworzysz, nie będzie odwrotu. Jeśli to nie jest nic ważnego, lepiej się wycofaj. Jednak się podejmiesz, w takim razie powodzenia. Dobra, więc strażniku wieży. Idziemy się napierniczać z tymi wszystkimi tutaj. Ha, najpierw to muszę podnieść i teraz to zniknie. Bardzo ładnie, dobra, napierniczamy się. A tutaj jesteś, tak się właśnie zastanawiam, gdzie on jest. Dobra, napierniczamy. Cięcie energii, cięcie energii. <laughs> No nie jest to zbyt trudne, wiadomo. To są upierdliwe walki, bo one... One strasznie dużo czasu pochłaniają, bo oni mają strasznie dużo życia. No wiem, że chciałem, to, żeby to było ciekawe, ale no niespecjalnie mi to wyszło. Jest to po prostu monotonne w tym momencie, bo tylko siedzimy i klikamy przycisk jeden, żeby używać cięcia energii. Oczywiście klikam też inne przyciski, no ale to tak... One zadają takie małe obrażenia, że to właściwie mógłbym też tego nie robić, ale wiadomo, że lepiej robić zawsze odrobinę szybciej to będzie... Odrobinę szybciej to będzie po prostu. Odrobinę krócej to będzie trwało i tyle. Dobra. Mana mi się kończy, cholera, ale to zaraz sobie podniesiemy manę. Tutaj jest do energii jakby co. Można sobie tutaj to zrobić. Bez żadnego problemu. No dawaj. Hops, hops, hops. Jak mi się skończy mana. O, dobra, idę sobie to wziąć. Bo to w sumie... Ojeny, wziąłem też życie. Życie to niedobrze, że wziąłem życie. Kurde, wziął mnie z szarży, skurczybyk. Mam problem teraz. Dobra, bij go tym cięciem energii. Już się zatrzymaj. Dobra, bo chodził kurna lewo, prawo, nie wiem dlaczego. Bardzo miło. Już się zatrzymuję. Czy możesz już go zabić? Pięknie. Dobra, więc zabity. Teraz muszę zabić kolejnego typa, który już jest troszeczkę silniejszy, ale niewiele silniejszy.
Czekajcie, podejdźmy tutaj. Ja bym chciał się w niego wpierdzieć z szarży. Zawsze dodatkowe kilka obrażeń, prawda? Zwłaszcza, że on mnie wtedy nie może bić przez chwilę, więc jest to zawsze na plus. Bardzo fajnie. Kurde, jak to długo trwa. Jeszcze ten tam chodzi, cały czas hałasuje, ten Minotaur, kurde. Dobra, niech mu będzie. Ogromny jest ten Minotaur. W ogóle fajnie. Krótkonosy on jest? Nie pamiętam już, jak go nazwałem. Do fabryki stworów raczej nie będę powracał, przynajmniej na razie, bo, bo jakoś nie mam, nie mam ochoty na to, szczerze mówiąc. Ale tak jak wam mówiłem, do y, kosmicznych przygód bardzo chętnie. Do edytora przygód właściwie, nie do kosmicznych przygód. No dobra. Bijmy się z nimi. Cholernie długo to trwa. W ogóle to mam, mam po... Kurde, mam... Chciałem powiedzieć, że mam nadzieję, że będzie wam się podobało to, że to na streamie będzie. No jakość będzie w sumie taka sama chyba. Więc w sumie nie ma to żadnego znaczenia. Tyle, że będę jakby też z czatem ingerował, w sensie... Będę rozmawiał z czatem i tak dalej, więc będzie to, myślę, dużo ciekawsze niż takie właśnie moje siedzenie i gadanie samemu do siebie. Dobra, zobaczmy. Pójdźmy sobie tutaj po manę. Chodź tutaj. Dobra, muszę ponapierniczać troszeczkę. No ta mana się skończyła, no nic nie poradzę, nadodałem za mało many. A to idealnie będzie, bo w sumie troszeczkę mi tej many zostanie, także nie będę musiał od początku brać tej many. A później w trakcie walki z tamtym kolejnym kolegą też sobie wezmę manę, która tam jest, nie? Więc spoko. Dobra, kolejny gość załatwiony. Wzięliśmy sobie życie. Ten już mnie tam próbuje z szarży zjechać. Kolego, nie ma, nie ma takich rzeczy. Ja ci, ja ci szarżę, przy, przy, przypierniczyć szarżą. Dobra, tutaj pierdzielniemy. Dobra, stoję w dobrej odległości, tak żebym mógł na niego pluć. Więc bardzo dobrze, bo czasem się stoi za blisko i nie można pluć, bo jest zbyt blisko właśnie. Trzeba się trochę cofnąć, ale ja jestem w takiej odległości, że bez problemu mogę to sobie robić. Więc napierniczamy go tym cięciem energii. Jest to strasznie monotonne, ale dobra no. Może ktoś będzie chciał to oglądać, bo to jest właśnie dobre pytanie. Czy ja mam takie coś robić cięcie, czy nie? Nie mam pojęcia. Mam nadzieję, że już więcej nie trafię na, na misję z tym artefaktem, bo, bo kurde jest taka możliwość, bo wziąłem teraz kilka misji. Mam nadzieję, że już kolejny raz nie trafię na to samo. Nie wiem, czy jest coś takiego, że jest możliwość trafienia na tę samą misję dwa razy w ciągu jednego scenariusza, tak jakby w trakcie jednej rozgrywki, nie mam pojęcia. Mam nadzieję, że nie, bo nie chciałbym się właśnie, jak mówię, męczyć z tym kolejny raz. Dobra, wjechałem mu tu z szarży, a coś nie zadziałała ta szarża. O, zobaczcie, teraz jestem na przykład za blisko, nie mogę do niego pluć, ale już się cofnąłem, jest bardzo dobrze. Na spokojnie. czterysta życia jeszcze, mam nadzieję, że to już jest ostatni potwór, bo ja już nie pamiętam, czy tam jest jeszcze jeden. Cholera, ten jest chyba ostatni, nie pamiętam dokładnie, cholera. <laughs> Jest masakra, straszna masakra. Se wymyśliłem, cholera jasna.
Se wymyśliłem. No dawaj, bigo, bigo, bigo. Już końcówka, już końcówka, już prawie go pokonałem. Dobra, udało się, w końcu. Ileż można, ileż można, naprawdę nie wiem. Ileż można. Dobra, czy to, tak, to już jest koniec. Bardzo ładnie, bardzo fajnie, więc porozmawiajmy z tym czarownikiem. <laughs> Nie wygląda na zbyt potężnego. Wiem, po co przychodzisz. Szukasz złotego berła legendarnego Ondegusa. Tak, mam je, ale nie dam ci go. Ni- nic, czego podoła taki słabeusz jak ty. Co? Coś tutaj chyba nie działa. Jednak, jeśli, jednak chcesz wiedzieć, co to zadanie? Za zadanie. Aha, musiałem jedno przewinąć niechcący. Przynieś mi jajo wyraka. Okej, czyli muszę przynieść jajo wyraka. Zobaczcie, tutaj jest ten klucz, który powinien być niewidoczny, ale coś nie działa. Ale dobra, mamy tutaj zielony kluczyk, którym sobie otworzymy to i idziemy po to jajo wyraka, które kurde nie będzie wcale <laughs> tak łatwo przynieść. Dobra, ale te wyraki są raczej słabe. Dobra, pierdut. Bardzo ładnie. Pierdut. O rany, ich jest dużo. <laughs> No wcale nie jest takie proste, jak się wydaje, że jest. No dawaj, chodźcie, chodźcie, chodźcie. Chodźcie tu do mnie wszyscy. Skurczybyki. Zobaczcie, to wcale nie jest takie... Aha, dobra, bo przecież ja tym cięciem energii mogę bić kilku naraz, więc to jednak jest prostsze niż się wydawało. Dobra, czekajcie, w którą stronę ja to muszę bić? Tam. Dobra. Poleciało, poleciało. Ojeny, nie mam, nie mam sprintu, dlaczego? Aha, racja, zapomniałem, że nie mogę go wyłączać, bo on wtedy się, wiecie, ma cooldown. Znowu o tym zapomniałem. Poprzednio jak robiłem tę misję, dokładnie o tym samym zapomniałem. A sobie wymyśliłem misję, teraz się będę męczył z tym jajcem. Chyba zaraz zrobię cięcie, wiecie, bo to nie ma sensu. Więc zrobię cięcie. Znaczy, jeszcze zobaczymy. Jeśli na tym sprincie, który teraz mi się włączy, jeśli nie dam rady, to zrobię cięcie. I po prostu, żebyście nie musieli na to patrzeć. Już wiecie, na jakiej zasadzie to trzeba robić. Trzeba tak na sprincie wchodzić w to jajco, żeby to tam poleciało do tego, tego. O cholera. Bum, dobra. Żeby to, kurde, z górki nie, nie spadło. Zaraz znowu spadnie z górki i będzie masakra. Dobra, okej, no to ja w ten sposób, dokładnie w ten sposób dotoczę to i zaraz się widzimy. No już prawie, prawie się, się udało, prawie się udało, uwaga. Czy on to już zaliczy, czy jeszcze nie? Cholera. Jest!
On to teraz podniósł i może mi to dać zaraz, okej. Na tej zasadzie to działa. Super. W końcu się udało, bo już myślałem, że naprawdę. Zrobiłeś, o co cię prosiłem. Należy ci się nagroda, oto klucz do bramy. Za nią znajdziesz to, czego szukasz. Złote berło legendarnego Ondegusa jest twoje. Żegnaj. Powodzenia. Spoko. I on teraz już mnie nie powinien bić, z tego co pamiętam. Jakoś tak to... A, tylko że on mi tego nie da. Czy ty mi to dasz? Dasz mi, czy nie dasz mi? Chyba mi nie dasz. Dobra, to trzeba przelecieć przez bramę. Trudno, weźmiemy sobie szybko to berło. Na szczęście umiem latać, jakbym nie umiał latać, to byłby problem. Bo to jest jednak troszeczkę zbagowane. Dobra, szybko lecimy tam, lecimy. Zmęczyłem się, serio? Dobra, zrobimy inaczej. Hops, hops. O, myślałem, że <laughs> będzie łatwiej. Dobra. Tak, do przodu, do przodu, do góry. Dawaj, leć do góry, leć do góry, leć do góry. A! No zmęczyłem się już. Co za bullshit. Ja tam nie wejdę teraz. Teraz już, już tam nie wejdę. O, stąd będę musiał. Dobra, stąd to dam radę. Hop. No, stąd to na pewno dam radę. O, o dobra, udało się. Gdzie jest to złote berło? Ten mnie pobije zaraz. No, bierz, bierz, bierz to berło. Dobra, biorę. Czy ja dam radę stąd wyjść teraz? To jest dobre pytanie. <laughs> Zobaczcie, on mnie już chyba nie chce bić. A może jednak chce? Czy ja dam radę stąd wylecieć? Bo to było robione tak, żeby się właśnie specjalnie nie dało wlecieć. Chociaż jakbym miał wyższy skok, to by się dało chyba. Nie wiem, jaki ja mam skok, szczerze mówiąc. Dobra, czekajcie, bo to jest problem. Dobra, ja tutaj robię cięcie i zaraz się widzimy po prostu, bo to nie ma sensu. Dobra, udało mi się. <laughs> Więc wychodzimy. I teraz musimy dać to berło naszemu prezydentowi, który jest tam? Dlaczego, dlaczego tam? Co, co to jest za prezent? Co, co to jest za prezent tutaj w tym miejscu? A nie, dobra, to mi pokazuje, że gdzieś tam w tamtą stronę. Już myślałem, że to w tym miejscu, ale okej. Czyli on mnie po prostu prowadzi teraz do miasta, tam gdzie jest prezydent i zaraz to ukończymy. Przez cały odcinek robi jedną przygodę. Następnym razem nie będę jej pokazywał chyba wcale w następnym sezonie, jeśli się trafi, albo jeśli się w tym sezonie jeszcze raz trafi, nie ma opcji, żebym to przechodził, bo, bo to jest po prostu kurde za długie, to jest po prostu kurde za długie. <laughs> Cały kurde pierdzielony odcinek poszedł na to, że robię sobie jedną misję. Co jest bez sensu. Znaczy cały odcinek, no mamy jeszcze dziesięć minut, prawda? Więc to jeszcze nie ma takiej tragedii. Ale wiadomo o co chodzi, nie?
Wiadomo, o co chodzi. Ojeny, no nie wierzę. Czy ty umiesz latać? Kurde, ta lama to mnie denerwuje. Ja wiem, że lamy nie potrafią zwykle latać. Ty jesteś taką specyficzną lamą, dlatego masz problemy z lataniem. Bo umiesz latać, ale jesteś lamą, które zwykle nie potrafią, dlatego masz problemy z tym. Ale kurde, bez przesady, no jednak te skrzydła masz i to od miliardów lat prawdopodobnie. Bo to była jedna z pierwszych zmian, jakie ci dałem. Może nie, nie na początku, na początku nie były aż takie cudowne te skrzydła. Tylko były jakieś takie, kurde, jak, jak ma ważka czy mucha. No ale mimo wszystko, dobra, gdzieś tutaj. O, dobra, tutaj widzę, że już jest. Już jest miasto. To zaraz sobie przyjdziemy do tego pana prezydenta. Gdzie to jest? Tutaj jest wejście. Wejdziemy sobie bramą, nie będę przelatywał przez murek, nie wolno. Dzień dobry. Hadzi Brzabdzia. Dałeś radę, no jakoś mi się udało, widzisz. Przyniosłeś mi berło. Spisałeś się na medal. Oczywiście dostaniesz medal i wiele innych nagród. Dzięki. Dziękuję w imieniu całego świata, który właśnie uratowałeś. Okej, więc uratowaliśmy sobie cały świat. Dajmy mu ten prezent. Pięknie. I w końcu koniec. Ja pierniczę. Dosyć tego miałem. <laughs> Jakie tutaj przejście w ogóle magiczne. Kurde. Udało ci się uratować świat. Zdobyłeś berło i oddałeś się prezydentowi. Gratuluję. Super. Dużo expa mi da... Dostałem za to dziesięć expa, tak? Za coś, co trwało piętnaście pierdzielonych minut, a nawet więcej. Nie no, spoko. Zamelduj się z powrotem na planecie Merkury cztery. Dobra. Ach. Ja pierniczę. Dostałem za to dziesięć expa, nie? Fajnie, że, że ustawiłem, że za to się dostaje dużo expa. Bo nie ustawiłem. Kurna mać. Dobra, nieważne. Hmm, tutaj nic wam nie sprzedam. Oni już mnie bardzo lubią, więc bardzo mi się to podoba. Dyplomacja, jeśli chodzi, chcę szlak handlowy. Okej, więc szlak handlowy wkrótce się rozpocznie, to już jest pierwsza dobra rzecz. Jeszcze na pewno nie będziemy chcieli z nimi ym, sprzymierza, przymierza, bo oni mogą jeszcze nie chcieć. Ale dostarcz zwierzę o nazwie Minotaur krótkonosy z planety Hekate trzy. To jest Hekate trzy? Gdzieś tutaj jest to Hekate trzy, tak mi się wydaje. Może tutaj? Hekate trzy. Tu jest Hekate trzy, dobra, tutaj jest Hekate trzy, bardzo ładnie. Dostarcz zwierzę o nazwie Minotaur, Minotaur krótkonosy. Gdzieś muszę znaleźć tego Minotaura. Tutaj są smoki generalnie, więc nie wiem, skąd tu Minotaury. Ale w ogóle zobaczcie, jaka, em, jaka to jest ta kraina w ogóle fantastyczna. Wiecie, jakieś kurna smoki, minotaury. Się trafiło na jednej planecie, nie? Ciekawe to jest. Gdzie tutaj są minotaury? Dzień dobry, panie Minotau-, Minotaurze. Minotaurze? Aha, są zbagowane.
Aha, nie, znaczy... Kurna mać, o co chodzi? Zobaczcie. Nie da się. Spierniczę to zadanie, bo się nie da. Ja pierdzielę. Co za bullshit. Dobra, wejdźmy tutaj jeszcze raz. Smoki kiedyś już ukradłem. Bo już musiałem kiedyś kraść smoki. I smoki się da, zobaczcie. Smoki się da. Zaraz zobaczymy, czy da się wziąć te minotaury. Może będą jakieś inne minotaury w innym miejscu. O, tutaj są. O, da się. O kurde, nie wziąłem ani jednego. Ej, to nie są minotaury, to jest minotaur. O, dobra. Wziąłem tego minotaura, troszeczkę ich pozabijałem przy okazji, ale nieważne. Czy to się liczy? Nie za bardzo. Zobaczcie, jak się trafiło w ogóle z tym minotaurem. W poprzedniej misji też mieliśmy minotaura, którego musiałem pokonać, więc ciekawie się złożyło. Dobra, idziemy oddać tę misję. Ym, hmm, nie, to inaczej. Misję. Dobra, yy, oni już nie chcą tej misji. Dobra, do widzenia. Aha, i to tyle, jeśli o to chodzi, bo oni już mi nie dali więcej misji, bo wziąłem tylko dwie. Super, to teraz w takim razie chcę nawiązać łączność, nie wiem po co do was wleciałem. I szlak handlowy, tak? I sojusz. Co? Ile kurna można dla was misji wykonywać? Ja pierniczę. Wykonałem dla was dużo misji, bardzo dużo misji. A wy dalej nie chcecie, kurde, się ze mną przyjaźnić, tak? No to super koledzy jesteście, naprawdę świetni koledzy z was są, świetni. Dobra, teraz się przelecimy po tych wszystkich różnych imperiach, żeby sobie pohandlować, wiecie? Co to jest? Magazyn przyprawy. O, to jest fajne, bo to jest, to jest istotne, taki magazyn przyprawy. Kiedyś trzeba będzie sobie kupić, na razie i tak mnie nie stać, ale to na, jak-, na jakiejś fajniejszej przyprawie, bo tam, gdzie mam czerwoną przyprawę, się nie opłaca, bo czerwona przyprawa jest po prostu zbyt tania na coś takiego, że mi się chciało bawić w coś takiego, że mi się w ogóle opłacało bawić w coś takiego. siedem tysięcy za mało, co najmniej, kurde, nie wiem, piętnaście na, na żółtą przyprawę, żebym, żebym był zadowolony. O, w ogóle to tam mnie wzywają, wzywają pomocy, kurde, ja troszeczkę dawno zapomniałem, że to mi wyskoczyło. dziewięć tysięcy, no mogłoby być lepiej, więc, więc na razie tego nie chcę. E, to nie jest ich, to nie, nie, to nie jest ich, wychodzimy stąd, wychodzimy. Idziemy tutaj, oni mnie wzywali, kurde. A nie, okej, oni chcą kup-, chcą, żebym kupił ten system. No na razie go nie chcę kupić, bo... No właśnie. No co najmniej milion potrzebuję na to, bo za... O, dwadzieścia dwa tysiące i to już jest dobra cena, tak mi się wydaje. Sprzedam tylko jedno, żebym wiedział, wiedział orientacyjnie, nie? Bo zarobiłem na tym dwanaście tysięcy. To mogę kupić, bo za trzy tysiące trzysta na spokojnie.
Później będzie to można, wiecie, jako tako tam coś tam po pokombinować. W każdym razie zobaczymy dalej. Lećmy. Statek kosmiczny, bla bla bla. osiemnaście tysięcy. A widzicie, a tutaj szkoda, że już sprzedałem tamto, nie? Ale sprzedałem to sprzedałem. I się zastanawiam, czy sprzedać, ale chyba sprzedam, bo to jest jednak osiem tysięcy zysku. Co jest, co jest fajne. osiem tysięcy zysku to już jest fajnie. Czy tam było dwadzieścia parę tysięcy? Kurde, już nawet nie pamiętam, za ile sprzedałem. Pamiętam, że mi się opłacało. Ale nie pamiętam, za ile sprzedałem. Chyba dwadzieścia trzy tysiące. To po co ja teraz to sprzedałem za osiemnaście? Głupi jestem jednak. Ja to jednak jestem głupi. Dobra, nieważne. Lećmy tu. A to już jest moja przyprawa, tak? To już jest moje. Dokładnie, to już jest wszystko moje. To sobie jeszcze przelecimy po tych moich. Lecimy na planetę macierzystą, żebym się w końcu doładował. Jeszcze tutaj tylko zajrzę i później już na planetę macierzystą. I tam zakończymy odcinek, bo... Bo tak, no. No bo tak. Dobra, to sobie mogę kupić, bardzo chętnie. Gdzieś tam sprzedam po jakieś dziesięć tysięcy, myślę. Zawsze pięć tysięcy na plus to dobrze, prawda? Prawda. siedemnaście już tej przyprawy, to już jest całkiem nieźle. Okej, nic tutaj nie można zrobić, ale doładuj i napraw za darmo. Więc bardzo fajnie. Co możemy zrobić? Możemy zapisać grę. I to było na tyle w tym odcinku. Więc zostawiajcie łapki w górę, jeśli wam się podobało. Już nie po to, żeby był kolejny odcinek. Zapraszam na streama, który jest w opisie. Yy, będę streamował co jakiś czas na pewno. Na pewno dość często, tak mi się wydaje, że dość często. Na pewno częściej niż nagrywałem teraz, to na sto procent, na sto procent. Możliwe, że nawet codziennie będą teraz streamy. Zobaczymy. Przynajmniej na początku myślę, że tak będzie. Zobaczymy później. Więc yy, na pewno na dniach się pojawi stream z właśnie ze Spora. Ale jeszcze pojawi się film informacyjny do tego na kanale. Yy, I jeszcze jedno, pamiętajcie o tych pomysłach na kosmiczne przygody. Okej, to tyle. Żegnam się z wami, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Na razie i cześć, do zobaczenia w następnym odcinku i siema.